Cześć, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku mojego podcastu. Wieczór, o którym dzisiaj Wam opowiem, był mroźny i śnieżny, a wydarzenia, które się wówczas rozegrały, na wiele lat pozostały jedynie tajemnicą gór, na rozwiązanie której już pewnie wielu straciło nadzieję. A jednak po długich latach nadeszła odpowiedź. Boone to małe miasto w Stanach Zjednoczonych. W 2010 roku liczyło trochę ponad 17 tysięcy mieszkańców. Położone jest w Karolinie Północnej, w hrabstwie Watauga, w malowniczej okolicy w Górach Błękitnych, które są pasmem górskim w łańcuchu Appalachów. Jest to też miasto uniwersyteckie, ponieważ znajduje się w nim Appalachian State University. No takie niewielkie miasto, ale z potencjałem, do tego piękne krajobrazy przyciągające nie tylko turystów. W 1969 roku właśnie w Boone zamieszkała rodzina Durham. Bryce i Virginia z dwójką dzieci, synem Bobbym Joe i córką Ginny Sue. Rodzina przeniosła się z Mount Airy, gdzie 51-letni Bryce Durham pracował w wypożyczalni samochodów. Natomiast ta przeprowadzka do Boone, można powiedzieć, że spowodowana była awansem zawodowym, ponieważ nadarzyła się okazja otrzymania przedstawicielstwa handlowego dla samochodów marki Buick. No i rodzina oczywiście skorzystała z okazji. Osiedliła się w Boone i zaczęła prowadzić własny salon samochodowy na zasadzie przedstawicielstwa handlowego. Więc była to spora zmiana dla rodziny, spełnienie marzeń tak naprawdę, no i duży krok naprzód również w kwestiach finansowych, bo na pewno ich dochody się znacznie powiększyły, ale też to wszystko było okupione ciężką pracą. Bryce i Virginia bardzo dużo pracowali, wspólnie prowadząc ten salon. Virginia Durham zajmowała się księgowością, a ich syn Bobby Joe uczęszczał na uniwersytet, ale również po zajęciach pomagał w rodzinnym biznesie. Bryce i Virginia mieli jeszcze córkę, jak już mówiłam wcześniej, Ginny Sue, ale ona po jakimś czasie wyprowadziła się od rodziców, ponieważ wyszła za mąż, no i zamieszkała wspólnie ze swoim partnerem życiowym Troyem. Mieszkali na parkingu w przyczepie kempingowej oddalonej o 4 mile od domu rodziców Ginny. I tak dochodzimy do 3 lutego 1972 roku, czyli około półtora roku po przeprowadzce rodziny Durham do Boone, ponieważ Te przenosiny miały miejsce w okresie letnim w 1969 roku. A 3 luty 1972 roku był dniem wyjątkowo paskudnym, można powiedzieć. Śnieżyca, zawierucha i zawieja. Śnieg zaczął padać około godziny 3 po południu i sypał tak konkretnie i nieustannie. Bryce Derham tego wieczoru miał spotkanie w klubie Rotary, do którego należał. Szybko tylko wyjaśnię, że jest to międzynarodowe stowarzyszenie zrzeszające przedsiębiorców i ludzi różnych zawodów z całego świata, które świadczy pomoc humanitarną, promuje wysokie normy etyczne w każdym zawodzie i pomaga budować dobrą wolę i pokój na świecie. Taką definicję znalazłam na Wikipedii. Stowarzyszenie to zostało założone w Chicago w 1905 roku przez adwokata Paula Percy'ego Harrisa i obecnie ma swoje siedziby na całym świecie, również w Polsce. W naszym kraju są 73 kluby i wydawane jest nawet czasopismo Rotarianin. I do tego właśnie klubu należał Bryce Derham, a 3 lutego 1972 roku w godzinach wieczornych udał się na spotkanie tego klubu, ponieważ miał się odbyć pokaz zielonych beretów, czyli jednostki specjalnej Wojsk Lądowych Stanów Zjednoczonych, które właśnie tam gdzieś w okolicy trenowały. Jednak z powodu pogody na spotkanie przybyło tylko kilku członków klubu. Nie wiem, czy pokaz zielonych beretów się odbył, czy nie. W każdym razie jeden z klubowych kolegów Bryce'a odwiózł go do jego salonu samochodowego około godziny 20:30. W salonie ciągle jeszcze pracowała Virginia, był tam również ich syn Bobby, który przyjechał do salonu prosto z uczelni, a po powrocie Bryce'a z klubu rodzina zaczęła się zbierać do domu. Z powodu śnieżycy warunki na drogach oczywiście były nie najlepsze, dlatego też Bryce zdecydował się wziąć auto z salonu z napędem na 4 koła, to znaczy wziąć, pożyczyć, aby bezpiecznie dotrzeć do domu, chociaż pewnie i tak ta podróż z pracy zajęła im nieco dłużej niż zwykle. Do domu dotarli około godziny 21. Tak zaraportowali potem sąsiedzi, którzy widzieli Durhamów podjeżdżających pod dom. Byli w stanie określić konkretną godzinę, ponieważ właśnie zaczynał się film w telewizji. Dla Durhamów zaczął się zwykły domowy wieczór, kolacja, Pewnie też ten wspomniany film, ot taki wieczór jak każdy inny. Około godziny 22:30 Troy Hall, czyli zięć Durhamów, mąż Ginny, odebrał telefon od swojej teściowej, Virginii Durham, która powiedziała mu przyciszonym głosem, że do ich domu wtargnęło trzech czarnych mężczyzn i biją Bryce'a i Bobby'ego. I teraz na chwilkę się tutaj zatrzymam, ponieważ są różne, różne wersje znalazłam w różnych źródłach tego, co Virginia Durham powiedziała. W niektórych źródłach jest podane, że powiedziała, że wtargnęli do domu trzej mężczyźni, a w niektórych źródłach jest podane, że Virginia powiedziała, że do domu wtargnęło trzech czarnych mężczyzn. Także tylko tak tutaj zgłaszam wam, że są dwie takie różne wersje i tak naprawdę do końca nie wiem, która z nich jest prawdziwa. W każdym razie Virginia tylko tyle zdążyła powiedzieć i wtedy połączenie zostało nagle przerwane. Troy powie później, że ciężko było mu zrozumieć swoją teściową, że nawet nie do końca rozpoznał jej głos, no i myślał, że jest to po prostu idiotyczny żart. Jednak Ginny, córka Durhamów, poczuła od razu zaniepokojenie i powiedziała, że jej mama nigdy nie żartowałaby w ten sposób, także para od razu próbowała dodzwonić się do domu rodziców, ale bezskutecznie, w słuchawce był tylko zajęty sygnał. Wtedy przestraszyli się już nie na żarty i w panice pobiegli do auta, jednak wiadomo, mróz, śnieg, warunki pogodowe, no i auto niestety odmówiło posłuszeństwa, po prostu nie odpaliło. Wtedy poprosili swojego sąsiada, którym był Cecil Small, aby podwiózł ich do domu rodziców. Cecil był zarządcą parkingu, na którym Victoria i Hall mieszkali, a także był prywatnym detektywem, dlatego też wziął ze sobą broń, ponieważ po relacji pary uznał, że może być ona potrzebna. Gdy dotarli na miejsce, zaparkowali u stóp dosyć stromego podjazdu prowadzącego do domu Durhamów. I Ginny została w aucie, a Troy wraz z Cecilem zaczęli się wspinać w stronę domu. Weszli do środka przez garaż, ponieważ frontowe drzwi były zamknięte i to, co zobaczyli, od razu ich zmroziło. Owszem, ślady niedawnego, normalnego, rodzinnego wieczoru były widoczne, ponieważ jedzenie, jakieś kubki, szklanki z napojami ciągle stały na stole w kuchni, telewizor był włączony, więc państwo Durham oglądali pewnie jakiś film. Natomiast niestety ten spokojny wieczór został brutalnie przerwany, ponieważ dom był w kompletnym nieładzie. Panował ogromny bałagan, rzeczy były porozrzucane, co nie było typowe, ponieważ w domu Durhamów było zawsze czysto i schludnie. Mężczyźni zobaczyli również, że aparat telefoniczny został oderwany od ściany, co tłumaczy to zerwane nagle połączenie. Poza tym widoczne były ślady krwi. Także gdy tylko mężczyźni stanęli w progu, od razu wiedzieli, że coś złego się tutaj wydarzyło. A po chwili usłyszeli szum lejącej się wody. Odgłos dochodził z łazienki usytuowanej na dole domu, który był dwupoziomowy. No i kiedy do niej weszli, ujrzeli ten najgorszy widok. Trzy postacie klęczące przed wanną z głowami zanurzonymi w wodzie. Wszyscy już niestety nie żyli. Ofiarami byli Bryce Durham, lat 51, Virginia Durham, lat 44 i Bobby Joe Durham, lat 19. Sekcja zwłok wykazała, że ojciec i syn utonęli, wcześniej zostali pobici. U Virginii nie było wody w płucach, więc powodem śmierci było uduszenie. U wszystkich widoczne były ślady na szyjach od sznura. Cała trójka została pozbawiona życia około godziny 22. Ponieważ telefon w domu Durhamów nie działał, Troy Hall pobiegł do sąsiada i stamtąd zadzwonił na policję w Boone. Miało to miejsce tuż przed 23. Już po kilku chwilach przed domem zjawiła się ekipa dochodzeniowo-śledcza, która rozpoczynając badanie miejsca przestępstwa jeszcze wtedy nie zdawała sobie sprawy, że to śledztwo przez następne 50 lat będzie im spędzać sen z powiek, a niektórzy bliscy ofiar nigdy nie dowiedzą się, kto dokonał tego brutalnego mordu. A tej nocy pogoda wyjątkowo nie sprzyjała śledczym w zabezpieczeniu śladów, ponieważ jeśli jakiekolwiek były na zewnątrz domu, takie jak na przykład odcisk buta czy opony samochodowej, to zostały bardzo szybko pokryte śniegiem. Zdjęto tylko odciski palców z wnętrza domu. Pierwszą myślą policjantów, gdy przybyli na miejsce i weszli do domu, był napad rabunkowy. Jednak ta teoria bardzo szybko upadła, ponieważ w kuchni pod krzesłem była torba pełna pieniędzy i leżała ona na widoku. Także jak ktoś tylko do tej kuchni wszedł, to ta torba zaraz rzuciła mu się w oczy. Więc gdyby motywem był rabunek, to złodzieje pewnie nie przeoczyliby jej. A było tam sporo gotówki, ponieważ był to dzienny utarg z salonu samochodowego, który zazwyczaj państwo Durham zawozili do banku.
Jednak tego dnia z powodu silnej śnieżycy do tego banku nie udali się. Pewnie planowali uczynić to następnego dnia. Więc motyw rabunkowy upadł. Przed domem nie było też auta. Pamiętacie, Bryce Durham pożyczył z salonu auto z napędem na 4 koła i został on odnaleziony, porzucony z włączonym silnikiem i wycieraczkami kilka mil od domu Durhamów. Wewnątrz samochodu znaleziono srebrne sztućce zawinięte w poszewkę, które najprawdopodobniej sprawcy zabrali z miejsca przestępstwa. Samochód był widziany, jak zjeżdża z podjazdu Durhamów między godziną 22:20 a 22:30. I to tyle, jeśli chodzi o ustalenia policji i od tego momentu przez najbliższe 50 lat sprawa tkwiła w martwym punkcie. Została rozwiązana dopiero niedawno, ale czy też przyniosła odpowiedzi na wszystkie pytania? Do tego jeszcze dojdziemy, ale najpierw chciałabym przedstawić Wam kilka teorii, które pojawiły się w tej sprawie. Byli nawet podejrzani i aresztowani i od tego może zaczniemy. Dean Chandler, który miał wówczas 20 lat i przebywał w areszcie za jakieś inne przestępstwo, zadzwonił do szeryfa w Boone i przyznał się do morderstw, podając jednocześnie jeszcze 3 nazwiska, między innymi Jerry Casada. Dean powiedział, że planowali tego wieczoru obrabować 2 domy, Durhamów i jeszcze ich sąsiadów, no ponieważ były te domy usytuowane na poboczu przy mało ruchliwej drodze. Policjanci oczywiście przyjrzeli się tym doniesieniom. Dwóch mężczyzn z tej czwórki zwolniono od razu z powodu niewystarczających dowodów. Natomiast Dean Chandler i Jerry Casada zostali oskarżeni, jednak również z powodu braku dowodów szybko zostali też z zarzutów oczyszczeni. Dean Chandler, przyznając się do winy, coś tam chciał dla siebie ugrać, ale żadnych obietnic nigdy mu nie złożono. Także teraz przejdźmy do teorii. Wstępną od razu na początku był nieudany napad rabunkowy, no ale ta teoria, jak już mówiłam, upadła praktycznie od razu z powodu tego, że nic wartościowego z domu nie zniknęło. Domniemani włamywacze pozostawili nawet torbę pełną pieniędzy, która znajdowała się w kuchni pod krzesłem. Poza tym bardzo dziwny charakter tego przestępstwa. Upozorowany bałagan, no pozostawienie tej sporej ilości gotówki, to wszystko wyglądało śledczym bardziej na działanie w konkretnym celu, ale nie rabunkowym, a w celu pozbawienia życia rodziny Durham. I w związku z tym jedną z popularniejszych teorii była ta dotycząca odwetu, ponieważ krążyły pogłoski, że Bryce ujawnił jakieś nieprawidłowości, oszustwa w działaniu innych dealerów samochodowych. Szeptano również o tym, że podobno Bryce był zaangażowany w jakieś lewe interesy jeszcze w starym miejscu zamieszkania w Mount Airy. Miało to dotyczyć nielegalnego handlu końmi i farmami. Śledczy oczywiście sprawdzili wszystkie te tropy solidnie, no i okazało się, że to ślepy zaułek i niczego takiego nie odkryto. Kolejną teorią były również porachunki, ale z kolei rodzinne. Tajemnicą Poliszynela był fakt, że Bryce i Virginia nie byli szczególnie zadowoleni ze związku swojej córki Ginny z Troyem. Uważali, że to nie jest odpowiedni mężczyzna dla niej, że sprowadza on ich córkę na złą drogę. No i generalnie namawiali Ginny, aby opuściła Troya. No i powstała taka teoria, że to Troy jest odpowiedzialny za wydarzenia, do jakich doszło w domu Durhamów. I teraz właśnie dochodzimy do telefonu od Virginii, który Troy odebrał. Niektórzy poddają w wątpliwość, czy ten telefon w ogóle miał miejsce. Pamiętajmy, że to jest rok 1972, to nie dzisiaj, że można wziąć billing i prześledzić wszystkie połączenia, a przynajmniej nie w każdym miejscu było to możliwe, więc były to tylko słowa Troya, że odebrał od Virginii taki dziwny telefon. Troy zeznał, że tego wieczoru poszedł do biblioteki uniwersyteckiej, aby się uczyć. Oboje z Ginny tam studiowali i że wrócił do domu około 22, na krótko przed tym telefonem od Virginii właśnie. Sprawdzono to i rzeczywiście Troy wypożyczył książkę, ale konkretnej godziny nie ustalono. Byli świadkowie, którzy potwierdzili jego słowa, jednak znalazł się też ktoś, kto powiedział, że Troy wyszedł z biblioteki około 20 na krótką przerwę, więc robi się już tutaj dosyć spora luka czasowa. Po przybyciu do domu Troy z Ginny oglądali telewizję, a potem słuchali muzyki. I wtedy właśnie zadzwonił telefon, co do którego są pewne kwestie sporne. Wade Carroll, który był szeryfem hrabstwa Watauga i jednym z pierwszych funkcjonariuszy na miejscu zdarzenia, powiedział po latach, że jego zdaniem pani Durham nigdy nie wykonała tego telefonu. Powiedział, cytuję, kiedy ludzie przychodzą do twojego domu, aby cię zabić, nie pozwolą ci zadzwonić. Tak to skomentował. Z kolei inny emerytowany agent biura śledczego Whitman powiedział, że on z kolei wierzy, że ten telefon miał miejsce, ponieważ mówiła mu o nim Ginny, córka Durhamów. Dokładnie opisała przebieg tamtego wieczoru i Nawet poddała się hipnozie, podczas której również nawiązała do tej rozmowy telefonicznej. Ja nie wiem, na ile takie zeznania pod hipnozą są wiarygodne, a wspomnienia prawdziwe, a nie zasugerowane, ale taka wypowiedź agenta biura śledczego miała miejsce. Więc jak widać, nawet funkcjonariusze biorący udział w śledztwie byli podzieleni co do prawdziwości tego połączenia. Oczywiście można dyskutować, czy byłoby możliwe, aby Virginia wykonała to połączenie, czy napastnicy dopuściliby do tego, czy aż tak byliby nieuważni. A po drugie, jeśli już udałoby jej się jakoś dostać do telefonu, dlaczego nie zadzwoniła na policję? Może się to wydawać niezrozumiałe i dla mnie też takie było, natomiast potem dotarłam do pewnej wypowiedzi człowieka na Reddicie w dyskusji internautów pod tą sprawą i on tam napisał, że dla niego jest to jak najbardziej zrozumiałe, ponieważ sam mieszka w hrabstwie Watauga i jego pierwszą myślą w takiej sytuacji byłoby właśnie zadzwonić do sąsiada, a nie na policję. Z tego powodu, że sąsiad byłby w stanie szybciej zareagować niż policja, dotarłaby na miejsce, no szczególnie podczas takiej śnieżycy. Pamiętajmy, że to są góry. Poza tym Virginia była w panice, więc wykręciła numer pierwszy, który przyszedł jej do głowy, no i wiadomo, był to numer do jej córki. Wracając do tej teorii, że to Troy był odpowiedzialny za te zbrodnie, to była to tylko teoria. On nigdy aresztowany nie został, a na pewno policja zarówno jego, jak i córkę Durhamów rzetelnie sprawdziła i najwidoczniej nie było żadnych dowodów przeciwko Troyowi. Co do córki, do Ginny, ona nigdy nie była brana pod uwagę w tej teorii i śledczy też byli zgodni, że nie miała z tym nic wspólnego. A tak na marginesie Ginny i Troy krótko po tych wydarzeniach przenieśli się do hrabstwa Wilkes, a po 4 latach w 1976 roku rozwiedli się. Ginny potem wyszła po raz drugi za mąż. I tak mijały lata, niektórzy funkcjonariusze pracujący przy sprawie odeszli z tego świata, ludzie z Boone się wyprowadzali, inni się tam osiedlali, a sprawa morderstwa Durhamów cały czas nie dawała o sobie zapomnieć i wielu ludziom spędzała sen z powiek. Ponad 200 ludzi było przesłuchanych, niektórzy po kilka razy, cały czas szukano, porównywano odciski palców, ale bezskutecznie. Wydawało się, że ta sprawa już na zawsze pozostanie tajemnicą gór.
Aż nadszedł 2019 rok, blisko 50 lat po wydarzeniach w Boone. Z biurem szeryfa hrabstwa Watauga skontaktował się szeryf hrabstwa White z sąsiedniego stanu Georgia i powiedział, że ma pewne rewelacje do przekazania. A mianowicie pewien człowiek, który nazywał się Shane Bird, chciał napisać książkę o morderstwach w stanie Georgia i między innymi w tej książce miał zamiar pisać o swoim ojcu, gangsterze, którym był Billy Sunday Bird, a który już nie żył, zmarł w więzieniu, odsiadując karę dożywocia za zbrodnię dokonaną na małżeństwie Flemingów, tak zwana Fleming Case. A teraz jego syn Billy Shane, chcąc napisać książkę, odwiedził biuro szeryfa hrabstwa White w Georgii, właśnie w celu zebrania materiałów na temat dokonanych w tym stanie zbrodni, uwzględniając również sprawę Flemingów z 1973 roku, w której jego ojciec został skazany. No i od słowa do słowa Shane opowiedział szeryfowi o tym, jak kiedyś jego ojciec, z którym on był bardzo blisko, opowiedział mu, będąc w więzieniu, o potrójnej zbrodni w Karolinie Północnej, gdzieś w górach, podczas burzy śnieżnej. Powiedział też, że prawie zostali złapani. Więc władze hrabstwa White w Georgii skontaktowali się z władzami hrabstwa Watauga w Karolinie Północnej i tak połączono fakty. Sprawa Flemingów z 1973 roku była bardzo podobna do sprawy Durhamów, a zamieszani w nią byli wspomniany wcześniej Billy Sunday Bird, Bobby Jean Gaddis, Charles David Reed i Billy Wayne Davis. Cała czwórka była częścią tak zwanej Dixie Mafia, która dopuściła się dziesiątek brutalnych przestępstw w Georgii oraz na całym południowym wschodzie Stanów Zjednoczonych w latach 60. Troje z nich, czyli Bird, Gaddis i Reed, już nie żyli. Jedynym sprawcą, który pozostał przy życiu, był i jest 81-letni Billy Wayne Davis, który odsiaduje wyrok dożywocia w stanie Georgia. Billy Wayne Davis podczas przesłuchania przyznał się do wzięcia udziału w napadzie na Durhamów. Powiedział jednak, że on tylko robił za kierowcę i podczas gdy do domu Durhamów weszli Bird, Gaddis i Reed, on czekał w aucie. Powiedział też, że była to robota na zlecenie. Jednak kto był zleceniodawcą, tego już się chyba nigdy nie dowiemy. Niektórzy nadal uważają, że za tym wszystkim stoi zięć Durhamów, czyli Troy Hall, ale niestety nie ma już możliwości porozmawiania z nim, ponieważ zmarł 19 grudnia 2019 roku.
Córka państwa Durham, Ginny, podziękowała wszystkim, którzy byli zaangażowani w tę sprawę i przez tyle lat próbowali ją rozwiązać, poświęcając swój czas, często poza godzinami pracy, a niektórzy nawet będąc na emeryturze cały czas drążyli i szukali jakichś tropów, bo chcieli rozwiązać tę tajemnicę gór, która nie dawała im spokoju. Szeryf hrabstwa Len Hageman również podziękował wszystkim zaangażowanym przez tyle lat w tę sprawę i dodał, cytuję: Mówiąc, że nigdy nie zapomnimy o rodzinie Durham, wiem, że mówię w imieniu całej społeczności hrabstwa Watauga. Tyle na dzisiaj. Sprawa rodziny Durham zamknięta po 50 długich latach. Tajemnica gór rozwiązana. Ale czy do końca? Pewne pytania nadal pozostają bez odpowiedzi. Procesu nie będzie, bo 81-letni już Davis i tak odsiaduje dożywocie, pozostała trójka już nie żyje. Miejmy nadzieję, że Ginny odnalazła spokój. Niestety jej babcia, mama Bryce'a, nie dożyła momentu, w którym ujawniono w końcu nazwiska sprawców. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Tradycyjnie zachęcam do pozostawienia komentarza, łapki, subskrypcji, jeśli odpowiada Wam mój sposób opowiadania. Jeśli lubicie czytać książki, to zapraszam Was również na mój drugi kanał, który nazywa się Zabukowana. Link będzie oczywiście w opisie. A ja już dzisiaj żegnam się z Wami, pozdrawiam i mam nadzieję do szybkiego usłyszenia.